Hej, hej! Tu Kasia Tomaszek, witam Was na kanale ArtystycznyKram i dzisiaj pokażę Wam rozpakowanie scrapboxa halloweenowego od Scrapkate, na którego tak długo czekałam, nie mogłam się go doczekać. I w końcu nadszedł ten dzień, że zobaczę, co tam w środku jest i mam też y, kilka rzeczy zamówionych ze sklepiku Kasi. Też Wam to pokażę, a tutaj pod spodem leżą sobie graficzki, które narysowałam z myślą o Halloweeku i pokażę Wam takie sneak peeki, troszkę o tym opowiem, o co chodzi z tymi grafikami i jak będzie można je zdobyć, takim, takim może tytułem wstępu, a o grafikach nagram kolejny film, jak już wszystko będzie gotowe. Także zapraszam Was do oglądania. Scrapbox Halloween, czyli Happy Mail od Scrapkate. Bardzo mi miło, że zdecydowałaś się zakupić Scrapbox Halloween. Mam nadzieję, że sprawi Ci wiele radości. Już niedługo zobaczymy się na moim kanale YouTube i razem stworzymy projekt z użyciem zawartości Scrapboxa. I właśnie, bo z rzeczy, które Kasia nam wysłała w tym Scrapboxie, będziemy tworzyć prześliczny albumik halloweenowy. Ja uwielbiam halloweenowe albumiki Kasi, dlatego bardzo się cieszę na ten projekt. I w zestawie będą tutaj produkty takich marek jak Cartabella, Prima Marketing, Artemio, ble, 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 coś tam, coś tam. <clears throat> Nie będę już tego czytała. I koniecznie dołącz do newslettera na mojej stronie w w w kropka scrapkate kropka p l. Jakby ktoś chciał sobie kupić warsztaty Kasi albo takiego scrapboxa, obecnie jest w sprzedaży scrapbox świąteczny, to można sobie wejść na ten sklep i zakupić. Ja sobie otwieram już. Ja jeszcze kupiłam kubeczek halloweenowy od Kasi. Mm, o, Happy Halloween! Już go tutaj widzę. <laughs> O, jaki on jest słodki. Ja już miałam jeden kubeczek od Kasi, ale niestety mi się rozbił. I czekałam, aż Kasia wyda kolejny właśnie taki malutki, bo to jest taki słodki kubeczek na małą kawusię. Ale ten jest zajebiasty. Poczuj Halloween ze Scrapkate. Oh yeah. O. I tutaj mamy Kasię w czapce czarownicy. Tu mamy słodkie dynie i pajączka. Przesłodki. Będę sobie robiła kawkę w nim i skrapowała. A tutaj co to jest? Czekajcie, bo ja muszę się dokopać. To jest chyba jeszcze moje zamówienie. Albo nie, to jest karton. Bo wiem, że tutaj mam jeszcze rzeczy zamówione. Któreś to chyba będą te. Ja sobie to powyciągam. Ulala.
Okej. Więc tak, to jest chyba moje zamówionko, ale zaraz sobie zobaczę. Zarąbiaszcza bibułka taka e, halloweenowa, tak. To jest moje zamówienie. Ja sobie zamówiłam maski. Maski i e, stemple od Kasi. Mam wesołego Halloween. I jest też e, chyba pamiątka chrztu. <clears throat> I te stemple Kasi są super, bo one mają od razu wykrojnik, także można sobie ślicznie mm, wyciąć ten napis. To fajnie wygląda na kartkach. No i mam dwie maski halloweenowe. Dynię i pajęczyna. Ale zamówiłam sobie jeszcze tak kalki do albumu, będę potrzebowała folię. I skusiłam się jeszcze na dodatki Kasi, które ona skomponowała sama. I z tymi grafikami, chyba z wakacyjnymi ma dwa albumy wydane. Tak mi się bardzo spodobały, są śliczne. Takie dziewczęce, wesołe, wakacyjne. Więc to. I mam jeszcze grafiki świąteczne, bo mm, bardzo mi się podoba album Kasi taki sprzed iluś tam już lat, świąteczny, warsztatowy z kolekcji uchaków i ona w tym albumie też używała własnych grafik. I ja planuję sobie kupić dostęp do tego warsztatu, ale bez tych grafik ten album jakby no nie ma takiego klimatu dla mnie. Więc zaopatrzyłam się od razu w te grafiki. Prześliczne są, takie bardzo soczyste. Wydrukowane są na fajnym takim grubym papierze. I te Mikołaj, on, to są takie grafiki, takie typowe vintage. Dla mnie się kojarzą z takim... Te, Mikołaj, te Mikołaje bardzo mi przypominają moje dzieciństwo. Jakoś tak mi się kojarzą z dzieciństwem moim. I te śliczne takie y, ozdobniki świąteczne, bombeczki, prezenty. No i to widać, że to są nie grafiki wygener-, nie, to nie są grafiki wygenerowane przez A I, więc dla mnie ma to dodatkową wartość. Przepiękne są te grafiki. I przechodzimy do... To jest jakaś torebeczka z pajączkiem. Co my tu mamy? O! Co to jest? <laughs> Jakaś dynia. Taki znicz... Znicz dynka. Fajny. Na pewno sobie go tutaj postawię w trakcie Halloweeka.
<clears throat> I mamy właśnie tego scrapboxa halloweenowego. Otwieramy sobie piękny materiałek w pajęczynki i pajączek. Przypuszczam, że też użyjemy tego do naszego albumiku. Uhu! Czekajcie, czy to jest dobrze, to otwarłam. Okej. <clears throat> Okay. Może o, tak zrobimy. By było wszystko fajnie widać. O, jak to jest wszystko ślicznie popakowane. Boże. No, naprawdę to zajęło Kasi, bo ja wiem, miałam kontakt akurat w tym czasie z Kasią i wiem, że dużo czasu jej zajęło samo pakowanie. Tutaj są rozrzucone takie słodkie, Boże, cekinki. Ja to od razu muszę gdzieś schować do czegoś, żeby mi to gdzieś nie mknęło. Duszki. Tego gościa widziałam wcześniej, on jest zarąbisty. To jest taki, taki kripulec, taki zombiak. Kasia mówiła, że coś tu, ja nie pamiętam, ale mi się to kojarzy z takim ufolutkiem. Coś takiego, zarąbisty jest. Nie <laughs> wiem od czego zacząć, nie wiem od czego zacząć. Tutaj mamy washi tape'y przyklejone na folię. Fajny motyw, bo będziemy sobie to mogli odkleić swobodnie i przykleić później gdzieś. Fajne. Halloweenowe. <clears throat> I widzę moje ukochane kolorki fiolet, pomarańcz i czarny, czyli coś, co się kojarzy mocno z Halloween. O, tutaj widzę bazę albumową, czyli będziemy tworzyć taki oto albumik. On nie jest jakiś taki super mały. Aha. Taki fajny, ciekawy format ma. dziewiętnaście na szesnaście i pół. No, nie jest taki malutki. Tutaj mamy dodatkowe pewnie karty do wykorzystania. O, fajny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart aż. Uuu, nie, to jest przyklejone. Nie, cztery karty. Tak? Tak, to jest przyklejone. Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, tak. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery karty. Więc albumik nie jest taki najmniejszy. A miał być mały, ale będzie, widzę, sporych rozmiarków, więc będzie albumik. Mega się cieszę. Mega się cieszę. I tutaj mamy co? No to sobie przejdę może do tej pajęczunki. Tu Kasia postemplowała ślicznie. Ostrożnie otwieram, bo te torebeczki też pewno będziemy wykorzystywać w albumie.
O, ale fajne. Tutaj mamy jakieś wycinanki. To jest chyba z Cartabelli, bo ja mm, mam jedną kolekcję halloweenową i już widzę po fakturce, że to jest Cartabella. Tutaj mamy naklejki. Zarąbiste, nietoper. O! Straszniulce, ale zarąbiste. Świetne są. To są też naklejeczki. Tutaj mamy takie eliksiry z czachami. Trick or treat. No, to jest Cartabella na bank. O, jakie fajne są te. Ciekawe, jaka to jest kolekcja. Muszę się Kasi zapytać. Spooky Vibes, Trick or Treat. Zarąbiste są te karty od Cartabelli. Ja Cartabellę w ogóle uwielbiam. O, ale fajny keep out. Mm, świetne. O, super. Przezarąbiaszcze karty, przezarąbiaszcze dodatki i naklejeczki są świetne. Idziemy sobie dalej. Może tą różową paczuchę z pajączkiem. Matko, wiązać tyle tych rzeczy, naprawdę to jest ogrom roboty. A tutaj mamy y, kolekcji, karty z kolekcji, tak. A, i powycinane są tak rameczki. To nam wycinała Kasia. Tak, tutaj jest chyba kieszonka, tak? Tak mi się wydaje, że to będzie kieszonka. Kartka zajebista. O, jakie tu są śliczne te duszki. W ogóle fajnie, że Kasia sięga po takie kolekcje. Takie nie nasze polskie, tylko takie inne amerykańskie. No, no umówmy się, Cartabella czy Prima są bardzo drogie papiery. A na przykład taki albumik halloweenowy, no nie pomieści też dużo zdjęć, bo ileż też się tych zdjęć robi z okazji Halloweena, więc to jest zajebista okazja, żeby sobie popracować z takimi papierami, Cartabelli na przykład. O, widzicie, tu będziemy mieć pewnie taką kieszonkę cute. O, to są słodkie te duchy. Więc zarąbiaszcza taka paczuszka i tu mamy jakąś fajną kieszonkę na tagusia. Przepiękne są te wykrojniki w ogóle. O, i to jest, ale to jest piękna kolekcja, w ogóle taka, no taka mega amerykańska, trochę taki farmhouse. Tutaj klimacik się wkrada i ten pomarańcz, on nie jest taki narzucający się, ale taki delikatny jest ten pomarańcz. Przepiękna. Kol o, ale fajne, ale fajne cuksy. No właśnie rysuję cukierki i może sobie troszkę y, odgapiulcuję tutaj coś z tego. <clears throat> Ale fajne dynie. Piękna kolekcja, taka, o, ale mi się podoba.
Zajebiaszcza. I krata jaka piękna. Paseczki i ta pajęczynka. Piękne są w ogóle papiery Kartabelli, są zarąbiste. Ja uwielbiam Kartabellę. I znowu mamy dynki takie w kropeczkach. No i tutaj A I nie, nie, nie uraczymy, także zarąbiście. I mamy znowu te mm, nogi czarownicy z kapeluszami. Fajne. Piękne. I koty czarne. No tak, bo czarownica bez kota nie istnieje, prawda? O, podobne dynie. Te dynie miałam, nie ten arkusz, ale właśnie te grafiki podobne miałam w swojej kolekcji. I tutaj mamy taki cień czarownicy na tle księżyca. Ale to będzie śliczny album. A tu mamy już takie cieńsze karty, e, papiórki. Pająki też fajne. O, fajne te. Fajne kropeczki docy. A to co to jest za creepulec? Jakiś taki, nie wiem, creepy kot. O, fajne tutaj jest, widzę to zrobione z tego, fajnie. <clears throat> To są jakieś takie cukierki, nie wiem co to, co, jak to się, to się jakoś nazywa, ale nie wiem jak się to nazywa. Podobno pyszne, a tu mamy czachy. Czachy, czachy, czachy. E, tutaj są znowu dynie. Fajne. Znowu fajne kropeczki. Pajęczynka. Kreteczka. No i znowu te candy, corn candy? Nie, nie wiem, nie wiem. Ym, I kropeczki bardzo fajne. Szkoda, że takie cienkie są. No ale to już Kartabella nie jest. No Kartabella jest przezarąbiaszcza, wspaniała. Dobra, idziemy sobie dalej. Idziemy sobie dalej. <clears throat> A tutaj miotła, jaka urocza. I kot, boż. Muszę go odłożyć od razu. Superowe są te. <gasps> Duszek by mi wypadł. To muszę schować od razu, bo mi moi chłopcy to momentalnie wszystko rozczłonkują. I nie będę miała nic. Znając życie. <clears throat> No rozwiąż się. Sznureczek też sobie zachowam, bo fajny jest ten sznureczek. Ja mam taki cieniutki. Ten jest taki fajny, grubszy. W ogóle cały czas mam wrażenie, że się mi spali tutaj to, a to jest przecież na, na tą. No, na baterię. Ale fajny gadżecik taki, taki do postawienia właśnie na stoliku, jak się będzie tworzyło do Halloweeka. Uuu, stempel! Ale czaderski! I pająki tu są, i pajęcz... Boże, jakie to będzie fajne do, do kartek i do, albo do tego, do kieszeni, ale czad!
I takie wyembosowane. O, to jest zajebista rzecz. No nieźle jest, nieźle. A i tutaj maseczka pajęczynka. Zaraz sobie porównamy. Macha Kasi i macha taka. No, umówmy się, no macha Kasi jest lepsza, bo jest y, trzy D, prawda? Ale jest inna, tak? Bo ta jest taka bardziej niedbała, a ta jest taka bardziej ułożona. Fajnie, można zrobić i tą, i tą, i ponakładać też na siebie. Ciekawe, może efekt z tego wyjść. O, tu mamy jeszcze papiery. O, Jesus! Zajebisty kot. <clears throat> W ogóle fajne są te, to jest chyba Mintaj, z tego co mi się kojarzy. Fajne są te balony, miotły. Mm, takie balony też chciałam rysować. Właśnie Kasi na hal, ale fajne tło jest, piękne. Kurczę, czemu Mintaj nie zrobi takiej kolekcji halloweenowej, pełnowymiarowej? Przecież to byłby sztos. Z takimi grafikami. No, piękne są te. I dynie, i to wszystko zajebiste. O, jaka fajna. I duszek śliczny. Jakie to są tła! Ja nie mogę, no przepiękne. <clears throat> No to już mi się tak mniej podoba, ale te są też fajne. Jakoś tak kościotrupów nie lubię, ale, ale pająki, te nietoperki. Jakie koty, Boże, łączka kotów, nie mogę. <laughs> To jest zajebisty. <clears throat> Zajebisty kot. Fajne ma oczy. Fajna dynia. <laughs> Babka, wkurwiona babka. Oj, przepraszam, wkurzona babka. <clears throat> O, to tło, to jest fajne tło. To mi się podoba bardzo. Mm, tak, taka noc i te lampiony super. Fajn, fajna rzecz. O, jakiś zombiak. O, ble, nie podoba mi się. Jakiś królik nietoperz. To jest jeszcze spoko, bardzo fajne. Mm, super dodatki, ten arkusz ładny. Pięknie. Będziemy tworzyć i działać. Dobra, idziemy dalej, bo tu jest jeszcze sporo rzeczy do rozpakowania. Tutaj mamy spięte takim spinaczyczkiem malutkim. Dwie kopertusie. <clears throat> Tak ostrożnie sobie wysypię. Co to tam jest? O, ale czad! Bransoletka. Jeszcze mi nie mówcie, że to Kasia sama robiła. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale fajna sprawa. No naprawdę. Albo nawet jak ktoś nie lubi takich rzeczy, to sobie można dowiesić tutaj do tego, do albumiku jeszcze coś przywiesić. Zajebisty pomysł. Super. No. Idziemy dalej.
Tutaj co to będzie? Uuu, co to jest? To są duszki, ale co to jest? Nie wiem. Przylepki jakieś takie? Nie mam pojęcia, co to jest. Na lodówkę. Pyk, pyk. O, do kubeczka. Pyk. <laughs> Fajne, to zawsze można odciąć i przymocować do albumu, prawda? Zarąbiste. Dobra. Idę dalej. <clears throat> A żeby była jasność, to kubeczek nie wchodzi w skład scrapboxa, tylko ja sobie go zamówiłam osobno. Żeby później nie było, że ktoś nie dostał kubka w następnej edycji czy coś. O, te kokardki widziałam, ale w ogóle ten zombiak jaki jest zajebisty. Piękny i taki pomalowany tymi mm, metalow-, metalicznymi flamastrami. Zarąbiście to wygląda. W ogóle jakie stemple są fajne. Kurczę, ja nigdy nie widziałam, się kiedyś tam widziałam stemple, ale jak to fajnie wygląda. Ja się w stemple nie bawię generalnie. Ale jakie to jest zarąbiste. Na żywo zupełnie inaczej. A jak tak się ogląda Kasię, jak robi tymi stemplami, no to nie robi takiego wrażenia, ale tak. Na żywo super to wygląda. Kurczę, cały czas mam wrażenie, że tu coś podpalę za chwilę. O, kwiatuchy, ale patrzcie, jak to będzie fajnie wyglądało. Do tego. <clears throat> Już sobie tutaj dopasuję. Gdzie ta karta jest? Gdzie ta karta? Tu. O, ale czad ślicznie. Fajne różyczki, takie, takie brązowawe. Pięknie to wygląda. I te kwiatuszki. W ogóle jaka to jest radocha z rozpakowywania takiej paczki. Taki, taki happy mail, taki, taki prezent jakbym dostała. I ta kokardka, te kokardki widziałam. Kasia nam pokazywała wcześniej jakby. Ale piękne to jest na żywo. Kurczę, jaki to jest czad, taki wykrojnik. I to jest, to jest właśnie ten plus, o którym ja zawsze mówię, że no ja sobie nie kupię takiego wykrojnika. Bo ile ja wytnę tych kokardek? Dwie? Max. A tak to już mam wycięte, ktoś mi to podesłał, bo ma wykrojnik i nie muszę go kupować. I mam gotowy ozdobnik do albumu. Piękna jest ta kokardka i te kwiatuszki też są śliczne. A tu jest jaki fajny spinacz, taki brązowy. Ten album to będzie po prostu sztos. Takie sztosiwo, jak właśnie Kasia robi na live'ach dla teamu. Mnie te albumy cały czas zachwycają. O, jakie fajne są te metale. Pajączki, przepiękne. Wskazówki żółte. Do tego ćwieczki. Będziemy sobie zamykać pewnie coś. I rzepiki. Yeah! Po prostu ten album, ja już to widzę. Te kopertki szeleszczące.
Te rzepiki. To jest właśnie cała kwintesencja stylu Kasi. Cała kwintesencja stylu. Przepiękne to jest. To sobie odłożę na bok. Tu mamy pajączka i jeszcze ten gościu. Czyli gwóźdź programu. Tu jeszcze jest jakaś gąbka. Tu jeszcze jest jakaś gąbeczka. Nie, nie gąbka, tylko gumka. O, ja, ja tego nie pokażę chłopcom, bo oni mi to w momencie przecież rozniosą po całym domu. Nie ma baty, to muszę od razu schować i właśnie mi przyszła taka myśl do głowy, jak oni by to zobaczyli, co tu, tu jest wszystko, to raczej by do Halloweenu nie doczekało. Otwieramy sobie. O, duszek, duszek, duszek. Jakiś shakerek z tego po prostu trzeba zrobić. O, tu jest jeszcze to candy corn, tak to się mówi? Nie wiem. Tu jest jeszcze ten cudaczek. A tutaj... O, to się z tego wysypało. Tu jest jeszcze tego troszkę. No te, o, jaka fajna. I to ja to muszę do czegoś innego spakować, do tego. Do tej kopertki sobie to zaraz spakuję. O, ale jakie wstążki. Pie- ale piękna jest ta wstążka. Ja cię kręcule. To jest czaderska. To też jest... O, no i to są te właśnie te... Te, te, te cukie, cuksy te takie. Te, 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 te. I bu, o Boże, jak fajnie. A tak sobie myślałam, o, taki kawalątek, to ja go gdzieś wykorzystam. A tu proszę. Pyk, tyle wstążek. Zajebiste są te wstążki. W ogóle boksik jest zarąbisty. To jest taka radocha. Ja bym się jeszcze bardziej tutaj cieszyła i kwiczała, ale gardło mi na to po prostu nie pozwala, bo bym tylko musiała kaszleć, jakbym zaczęła tutaj kwiczeć. Ale uwierzcie mi, że tu, tu się tak cieszę na tego, na tego boksa i na to tworzenie tego albumiku. Taki albumik jest jeszcze do wygrania u Kasi w październiku. Jak ktoś wykupi naklejeczkę, to może brać udział w losowaniu albumiku gotowego już od Kasi, takiego halloweenowego. Właśnie w takim stylu, jak tutaj są te kokardeczki, kieszenie, papiery takie piękne. Ona chyba robi z alchemii tą, tego album, ten albumik. Ja tutaj widzę całą kwintesencję Kasi. Przepiękny, no i ten kubas jest zarąbisty. Będzie się mi fajnie piło z tego kawkę i tworzyło. <clears throat> Jesus Christ. Na pewno Wam mogę jeszcze polecić te maski Kasi. Bo widać, że to jest fajny produkt. Maska trzy D. Fajny pomysł. Na pewno fajne rzeczy uda się mi z tego zrobić do tego albumu. I na Halloweeka! A właśnie, a jeśli mowa o Halloweeku, to teraz jeszcze Wam pokażę taki mały sneak peek. Taki mały sneak peek. Tak wpadłam na pomysł, żeby zaproponować Kasi, jakby chciała w ramach takiej promocji kanału i yy, też dla ludzików, ludzików, że gdyby ktoś sobie chciał yy, wydrukować własne grafiki, i na przykład wykorzystać je w Halloweeku w swoich pracach, no to zaproponowałam, że narysuję jej takie, wiecie, takie akwarelkowe mm, postacie. Takie grafiki fajne, rysunkowe. Będzie to jakaś odmiana może dla tych A I-ów, które są teraz wszędzie. Jest tego za dużo moim zdaniem. Może to będzie dla kogoś fajna odskocznia. Więc postanowiłam narysować takie. Tutaj widzicie taki... Yy... <laughs> to jest, yy, wiecie, to jest ubrudzone, to jest kartka, ja na tym maluję. Więc to jest, jak się to mówi, taka surówka, taki materiał nieobrobiony jeszcze. To będę obrabiała w programie. Ale możecie zobaczyć troszkę, jak wygląda proces twórczy. Na przykład ten kotek powstał pierwszy, a później troszeczkę go zmodyfikowałam i powstał taki. Troszkę bardziej go uzupełniłam tutaj pajączkami. Ale ja chyba jeszcze będę nagrywała jakiś filmik, jak już będę miała te arkusze skomponowane i będę mogła coś więcej powiedzieć o tym. To jeszcze sobie nagram filmik, a tak Wam pokażę taki mały sneak peek. Widzicie, ucioprane wszystko jest. Dynka fioletowa. Yy, trochę creepy. Tu mamy nietoperka z jednym skrzydełkiem, tak, ale no spokojnie, będzie miał dwa skrzydełka. Cuksy teraz sobie jeszcze zaczęłam rysować, one jeszcze nie są skończone. Tutaj kolejny powstaje, jakieś takie właśnie pastylki, yy, które będę sobie wrzucała później do takiego kotła, jak tutaj widzicie. Kocioł czarownicy, na którym siedzi pająk. I ja już tutaj mam coś narysowane, ale ja sobie te cuksy później będę w programie wycinała i wrzucała je w programie tutaj do kociołka. Tutaj mamy nietoperka, który próbuje być mumią, ale troszkę mu nie wychodzi, tak sobie wisi. Tutaj mamy płotek z creepy kotem, który też jest jeszcze niedokończony. I co tu jeszcze mamy? A, mamy jeszcze tak. Mamy taką dziwną postać. Według interpretacji, w zależności kto jak sobie zinterpretuje. W założeniu jest to pająk przebrany za dynię. O, widać coś? Nie wiem, czy to widać, że to jest pająk przebrany <laughs> za dynię. Takie było założenie. To jest kot pierwowzór tamtego poprzedniego. Troszkę się trzeba narysować, żeby coś sensownego wyszło. Czasem coś się narysuje za pierwszym razem i wychodzi, więc raczej ten kot pójdzie do arkusza albo nie pójdzie. Zobaczę, jak mi się te grafiki będą układały. No, jakiś tam pajączek zwisający, napis boo. Jeszcze jakieś napisy zrobię.
I coś z tego na pewno skomponuję. I te graficzki będą do zdobycia właśnie na grupie Halloweek u Kasi, u Scrapkate. I prawdopodobnie będzie je Kasia rozdawała po prostu za udostępnienie grupy. Jakiś tam komentarz jeszcze dokładnie chyba nie wie, także jak chcecie sobie takie grafiki zdobyć, to będą grafiki oczywiście w formie D G, to zapraszam Was do tej grupy Halloweek u Scrapkate i tam na pewno będą szczegóły. No jak widzicie, grafiki są na ukończeniu, ja muszę jeszcze tutaj je wrzucić w program, poprzerabiać i myślę, że w przyszłym tygodniu już ruszy rozdawanie tych grafik. I to by było chyba na tyle z mojego halloweenowego wstępu. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was na kolejne filmy. Może pokażę już gotowe grafiki i powiem coś, jakiś więcej szczegółów na temat tego, jak je zdobyć. Może już jakiś post ruszy, więc odeślę Was linkiem do, do tych grafik. Zobaczymy, jak się to wszystko poukłada. Mam nadzieję, że wyzdrowieję <laughs> i będę w stanie w końcu to dokończyć wszystko. Ja, ja już nie gadam, ja już nie gadam. I żegnam się z Wami. Do zobaczyska. Pa, pa!